Cześć, dziś pozdrawiam Was z pokoju nauczycielskiego St. Basil's Catholic School. Ta szkoła ma program dwujęzyczny, gdzie 30% zajęć. Stołówka szkolna. O, jak ładnie mają, Clifforda mają. Tak? Tam. Jaj, tu uczy się klasa pierwsza.
I wtedy on żółta gruszka, tam zielone winogrona i one się w centrach z tym bawią.
Yeah.
Później ja to długo moderuję.
Oho. Nie no, ładnie tu macie rzeczywiście szkoła.
Trwa próba przed dożynkami, ale nie będziemy kręcić tańca. Nauczycielki chyba by sobie tego nie życzyły. Idziemy dalej, wychodzimy stąd. O, to był dzwonek. Wejście do szkoły i otoczenie szkoły. A to jest taksówka, którą wrócimy na uniwersytet. Żółta.